Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Datę urodzenia poproszę w celu weryfikacji danych. Ja z firmy GetBack telefonuję w sprawie finansowej.
Aha. A co to za firma jest GetBack?
No, zajmujemy się pana sprawą, proszę pana.
Aha, nie znam. GetBack znaczy wracaj. Wracaj, czasownik w firmie, ja tak jakbym miał firmę o nazwie Wymiotuj. To jest to samo. To znaczy
Szanowny panie, datę urodzenia proszę, albo odnotowuję odmowę współpracy. Decyzja należy do pana.
firma GetBack S.A, tak? No, słucham.
Tak, proszę pana.
Tak, i co teraz?
I teraz datę urodzenia pana poproszę.
Datę urodzenia? No dobrze.
Danych będziemy w sprawach finansowych dotyczących pana osoby, więc albo pan podaje datę, albo dziękuję za rozmowę i odnotowuję odmowę współpracy.
Ale odnowa współpracy została już odnotowana chyba 14 razy albo 16, ale dobrze.
Sprawa dotyczy pierwotnego wierzyciela PTK Centertel, umowa telekomunikacyjna z Orange, 13 luty 2014, data zawarcia cesji. Proszę pana, zakupiliśmy ten dług 285 zł. Do dnia dzisiejszego kwota nie została uregulowana. W 81 dni prowadzimy sprawę, jeszcze sprawa nie jest przekazana na etap sądowy.
No to, no.
Więc ma pan okazję spłacić dług bez dodatkowych kosztów. Decyzja należy oczywiście do pana.
A dlaczego ja mam ponosić jakieś koszty? Tego nie rozumiem. Może pani wytłumaczyć?
Proszę pana, kosztów pan na razie nie ponosi, ponieważ zakupiliśmy pana dług i w chwili obecnej może pan to spłacić bez kosztów, czyli 285 zł.
Mhm.
Natomiast jeżeli pan nie chce dokonać na etapie polubownym i chce pan otrzymać nakaz sądowy,
Tak. Tak.
no to niestety będzie pan ponosił już dodatkowe koszta.
A dlaczego będę ponosił koszta z tego, ponieważ nakazu zapłaty sądowego ja nie ponoszę żadnych kosztów przecież. Pierwsze słyszę.
Oczywiście, że pan ponosi pana koszta. Sąd nie pracuje za darmo.
No dokładnie, wiem, że nie pracuję za darmo, tak? Tak i dlatego się cieszę. Mało tego, te koszty są za niskie. Ja uważam, że to powinno być 5 tysięcy.
A więc dłużnik ponosi koszta sądowe, tak, proszę pana?
Aha. Pierwsze słyszę, że dłużnik ponosi... Jaki dłużnik w ogóle? O czym my rozmawiamy? Ja jestem dłużnikiem? Pierwsze słyszę.
Zakupiliśmy pana dług 285 zł.
Ale proszę pani,
Jest pan nam w chwili obecnej winny te pieniądze.
a to, że pani kupi jakiś dług lewy, to mnie to nie interesuje. Sąd wyznaczy, czy to był dług.
Pana, my i tak tego będziemy dochodzić, tak czy inaczej. I proszę mi wierzyć, że i tak to pan zapłaci wcześniej czy później.
Nie zapłacę tego nigdy. W życiu.
Bo już nie tacy, proszę pana, byli jak pan i zapłacili.
No, nie zapłacili. I dużo nie zapłaciło. I ja też nie zapłacę.
Zapłacili, proszę pana.
Tak, jak zapłacili? No jak?
Ja panu gwarantuję, że pan też zapłaci.
A ja pani gwarantuję 100%, że ja nie zapłacę. 1000%.
Mhm.
No, mogę.
No bo to może żona za pana zapłaci, proszę pana.
Żona też nie zapłaci.
Nie wnikam.
Nikt nie zapłaci. <laughs> Powiem pani jedną rzecz. Nikt nie zapłaci. A wy będziecie płacić odszkodowanie i mało tego, w sądzie, jeśli dojdzie do sądu, to tak, oczywiście.
Oczywiście, proszę pana.
I czekam na to wezwanie zapłaty. Sądowe oczywiście. Czekam na nie. Ja na nie czekam.
I czekam 2 miesiące.
Dobrze, proszę pana, to
A powiedz, niech pani powie, dlaczego ja mam zapłacić za coś, co w ogóle nie znam, nie widziałem tego na oczy.
proszę czekać.
Nie, jaką w ogóle...
Proszę pana, pisma było do pana wysłane, no skoro pan...
Czemu? A czemu, proszę pani, czemu pani mi nie wysłała mojej umowy jakiejś? Ja nie wiem w ogóle jaką umowę, jakieś umowy.
Jakiej umowy, proszę pana? Cesja została do pana wysłana 19 lutego w tym roku, proszę pana, że pan nie odbiera korespondencji, to już nie jest mój problem.
Nie. Nie. Ja... Nie, proszę panią. Pani wysłała tylko jeden list polecony i to wszystko, w którym jest świstek, że coś tam mogę sobie zapłacić lub nie, wszystko jedno i tyle. Takie głupoty, zamiast napisać mi umowę, moją umowę proszę mi przysłać tą notę karną, bo nie widziałem.
Ale jaką umowę, proszę pana? To chodzi o numer telefonu, gdzie była deaktywacja konta, więc jaką umowę pan chce za usługi telekomunikacyjne od nas?
Nie było żadnej, proszę panią, nie było żadnej deaktywacji konta, bo ten telefon, jak pani widzi, działa i dalej działa w firmie Orange zresztą. Orange nigdy mi nie zablokował mojego telefonu, bo ja zawsze płacę swoje rachunki.
Ale oni nie blokują telefonu, proszę pana.
No to nie wiem czemu, ale ja mam cały czas numer normalnie, ja z Orange nigdy nic nie dostałem.
No to, proszę pana, dziwna sytuacja. Może pan by się udał do Orange wyjaśnić sprawę, bo osoba uczciwa dąży do załatwienia spraw, a pan na chwilę obecną nie dąży w ogóle, żeby tą sprawę wyjaśnić.
Nie. Nie. Tak. Ale po co mam wyjaśniać rzecz, która...
Gdybym ja otrzymała informację, że jestem dłużnikiem, proszę pana, to pierwsze co byłoby udanie się do punktu Orange w celu kwestii wyjaśnienia tego zobowiązania.
Tak. Właśnie to pani powinna zrobić przed zakupem długu lewego, a nie ja.
Pana, to nie jest lewy.
No. No to zobaczymy w sądzie, nie?
Firma Orange wymagała tego zobowiązania, więc jest jak najbardziej słusznie naliczony.
No to ciekawe, jak w sądzie powiecie.
Może pan uważa, że jest inaczej, no to już może pan osobiście wnieść sprawę do sądu.
Tak. A po co mi sędzia sprawa? Po co ja w ogóle mam do sądu chodzić? Wy sobie pójdziecie do sądu, pokażecie dokumenty sędziemu jakieś, bo nie wiem jakie, nie widziałem.
Pana, my nigdzie nie pójdziemy, to będzie w trybie zaocznym u nas w kancelarii do sądu w Lublinie wysłanej, to będzie nakaz sądowy oddania, proszę pana, pieniędzy.
No wiem, tak. Tak, zgadza się, ja wiem jak to jest. Proszę pani, ja się znam na tym.
My nigdzie nie będziemy chodzić.
Tak, zgadza się, ja wiem o tym. Tak, ja to znam. Proszę pani, ja to znam doskonale. Tak, ja to znam doskonale.
No to gratuluję, proszę pana, jest czym się chwalić.
No. No jasne, dobrze się znam.
Rzeczywiście, dorosły mężczyzna, proszę pana.
Widzi pani? Widzi pani? Tak, bo jakbym się nie znał, byłbym takim naiwniakiem, tak jak dużo ludzi.
Głowa rodziny.
Zgadza się, bo wie pani co? Bo jestem naiwniakiem, żeby komuś walić do kieszeni nawet 270 zł czy ileś tam, bo takich 5000 naiwniaków sobie pani znajdzie, bo pani milion, 1,5 miliona zysku mieliście w zeszłym roku. Z czego? Z niczego.
O.
No nie? Bo są sprawy z pracy, telefonowania, darmowe numerki i sobie dzwonicie ile chcecie.
Nie, proszę pana, nie jest niczego. Z ciężkiej pracy. Z ciężkiej pracy, proszę pana. Ale niech pan nie zna na temat naszej firmy, bo to nie jest tematem naszej rozmowy, tylko pana dług 285 zł, przypominam panu, więc proszę przemyśleć tą sprawę i czekam na telefon do jutra.
Ale właśnie, że jest. A nie ma. Nie ma. No może być milion. Tak.
Proszę pana, jeżeli pan jeszcze cokolwiek chce załatwiać z nami. Dziękuję bardzo.
Ale wiadomo, że nie. Czemu pani się chce rozłączyć? Może porozmawiamy na ten temat. Bo pani już czeka.
Proszę pana, no ja nie mam już więcej o czym z panem tu rozmawiać. Ja już przedstawiłem stanowisko naszej firmy, jeżeli pan się z tym nie zgadza.
Dlaczego? Może możemy.
Tak.
Zapraszam do salonu Orange w celu wyjaśnienia tej kwestii. Może pan udzielam jakichś bliższych informacji?
Ale moment, ale ja nie mam obowiązku wyjaśnienia długu, który wy kupiliście. Wy musicie sobie wyjaśnić ten dług, sprawdzić, czy jest dobry. Nie, ja tego obowiązku nie mam.
Firma Orange uznała ten dług, więc my jak najbardziej również go uznajemy.
Jeżeli... Tak, no i co z tego? No.
A jeżeli pan się nie zgadza, to w pana interesie jest i wyjaśnienie tego zobowiązania, tak?
No. Nie. Nie, bo... Nie, dlatego, że tym zajmuje się sąd. I sąd podejmie decyzję właściwą. A ja wiem, jaką podejmie sąd właściwą decyzję. Dlatego, że ja tego długu nie widziałem na oczy w życiu, musicie mi to udowodnić, że ja ten dług widziałem na oczy. Żadnego listu poleconego nie dostałem to nam.
Nie, proszę pana, ale pan nic nie musiał widzieć, pan w ogóle prawa nie zna.
A wie pani co? To ja tak zrobię. Dobrze, ja...
Proszę wejść w Google i poczytać wszystko, dobrze, w internecie.
A niech pani, dobrze, a niech pani sobie wyobrazi, że pani ma u mnie teraz dług 1 000 000 złotych. O, ja też sobie taki wyobraziłem dług i sobie teraz taki będę dzwonił do pani codziennie, że pani ma 1 000 000 złotych długu, bo coś tam, coś tam pani.
Ale ja nie mam żadnej umowy, proszę pana, podpisanej na taką kwotę.
Ja też nie mam. A ja też nie mam. Właśnie ja też nie mam.
Pan podpisywał z Orange, proszę pana.
To proszę mi ją przysłać.
To na to dokumenty, proszę pana.
No to proszę mi ją przysłać, tą umowę. Taki jest pani obowiązek.
Ale proszę pana, my nie mamy obowiązku panu żadnej umowy wysyłać, tak? Pan ma zobowiązanie, cesja została wysłana i to jest wszystko, co należało z naszej strony wykonać.
Ma pani obowiązek. Jeżeli, proszę panią, jeżeli pani ma do mnie jakieś roszczenia, musi pani przedstawić mi dlaczego, po co, na co.
Oczywiście.
Czekam na to.
Otrzymał pan zawiadomienie o cesji wierzytelności i to jest informacja właśnie o pana długu.
Nie, nie dostałem, ale nie dostałem.
Dziękuję panu. Do jutra czekam na kontakt. Żegnam pana.
Ale ja i tak wam nie zapłacę w życiu. Chociażbyście papież by przyjechał tutaj. W życiu wam tego nie zapłacę. W życiu, po moim trupie. Nigdy. Pamiętajcie o tym. I niestety tak będzie.
Dobrze, jak będzie miał pan komornika, to będzie pan płacił komornikowi, nie nam. Dziękuję pięknie.
Komornik nawet nie...
Do widzenia.
Pani nawet nie ma pojęcia.